Techfullness. Technologie, uczucia i biznes. Dzień dobry, to jest Techfullness, najbardziej ludzki podcast o technologii, uczuciach i biznesie. Ja nazywam się Marta Benedyczak i witam Państwa serdecznie w dzisiejszym odcinku specjalnym. Specjalnym, bo y, nie tylko się słyszymy, ale również widzimy. Y, Jest ze mną dzisiaj Łukasz Otta. Cześć Łukasz.
Cześć Marta.
Łukasz, witaj w, witaj w Techfullness. Jak się dzisiaj masz? Widzimy się w Warszawie, nagrywamy Techfullness w studiu w Warszawie, ale ty na co dzień pracujesz w Siemensie w Gdańsku.
Tak jest. Bardzo się cieszę, że tu jestem, więc możemy, możemy przejść do rzeczy.
Świetnie, tak. Przechodzimy, przechodzimy do rzeczy. Dzisiaj porozmawiamy o transformacji, o transformacji w biznesie. Na co dzień zajmujesz się tym tematem, bo jesteś dyrektorem do spraw transformacji cyfrowej, jesteś bardzo blisko klientów, współpracujesz z firmami, z przedsiębiorstw, przedsiębiorstwami w różnych branżach. Powiedz proszę na początek, trochę przewrotnie, trochę prowokacyjnie być może, po co w ogóle trzeba się transformować, po co warto się transformować?
Mhm. Wiesz co, jeszcze trzy lata temu odpowiedź na to pytanie byłaby pewnie inna. Byłaby transformujmy się dlatego, żeby nie uciekła nam konkurencja. Mówię oczywiście o przekazie naszym do, do rynku przemysłowego. Natomiast ostatnie trzy lata, które były kolorowe, jeżeli chodzi o, o intensywność przeróżnych wydarzeń i te wydarzenia przemodelowały bardzo dużo. To mówimy o zerwanych łańcuchach dostaw, mówimy o agresji rosyjskiej na Ukrainę. Wszystko, co spowodowało tak duże zmiany w naszym otoczeniu biznesowym, przemysłowym, wymaga od nas także dużych zmian w naszych organizacjach, aby dostosować się właśnie do tego. Nie da się pracować w ten sam sposób przy tak zmienionym otoczeniu, oczekując tych samych dobrych rezultatów produkcyjnych, biznesowych i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No tak, dość oczywiste, tym bardziej, że nie zanosi się na to, żeby przyszłość przyniosła nam jakieś spowolnienie, chyba bardziej będzie jeszcze bardziej dynamicznie, prawda?
Myślę, że, myślę, że trzeba się przyzwyczaić do zmian i to jeszcze bardziej uzasadnia transformację cyfrową. Dlaczego? Dlatego, że dobrze przeprowadzona taka zmiana organizacyjna, bo to nie jest tylko zmiana technologiczna, to jest zmiana przede wszystkim myślenia o swoim przedsiębiorstwie, ona w perspektywie przyszłych zmian, o których nie potrafimy jeszcze dzisiaj nazwać, bo się nie wydarzyły, także pozwoli nam się w nich odnaleźć i przeciwdziałać właśnie tą elastycznością operacyjną przede wszystkim, tak mi się wydaje. Mhm.
Cieszę się bardzo, że powiedziałeś o tym przekształceniu przedsiębiorstwa, bo właśnie O to chciałam cię zapytać, o definicję transformacji cyfrowej, digitalizacji, cyfryzacji, bo ym, czy to są synonimy?
Mhm.
I y, też chciałam od razu poprosić, żebyś poruszył taki wątek tego, że te słowa, te, te sformułowania są y, ostatnio odmieniane niemalże przez wszystkie, wszystkie przypadki. I wydaje mi się, że warto, żebyśmy się tutaj definicyjnie uspójnili, więc czym tak naprawdę jest transformacja cyfrowa?
Wiesz co? Digitalizacja, transformacja cyfrowa, Industry cztery zero, Smart Industry, wszystkie te nazwy i mają jakąś szczególną swoją um, definicję. Jak wejdziemy w bardzo mocno w szczegół, w, um, dobrze przeszukamy internet, to dojdziemy do tego, że są różnice pomiędzy tymi hasłami, albo mogą być. Natomiast w tej przestrzeni publicznej, powiedziałbym bardziej marketingowej, one są wykorzystywane jako synonimy i nadużywane niestety. Nadużywane dlatego, że co to spowodowało? Spowodowało to to, że firma, która już zwraca przez te wszystkie sytuacje, które przed chwilą opowiedziałem, zwraca uwagę na to, że chciałaby być bardziej elastyczna operacyjna, chciałaby być w sposób, zarządzać swoim przedsiębiorstwem w sposób bardziej nowoczesny właśnie, żeby odpowiadać na te zmienne czynniki zewnętrzne. Jak zaczyna szukać po haśle digitalizacja, to ma zatrzęsienie po prostu informacji.
Mhm.
Informacji, które niestety mogą, które w jednoznaczny sposób nie pomagają tej organizacji odnaleźć się w tej całej trudnej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że promują konkretne wycinki technologii, konkretne produkty. Stało się to takim trendem komunikacyjnym i to jest złe, dlatego że y, trzeba pamiętać, że ta transformacja cyfrowa jest dla tego klienta, dla tego przedsiębiorstwa, czyli ludzi, którzy tam siedzą. I oni mają to wiedzieć, rozumieć i mają rozumieć przede wszystkim, w czym ta technologia może im pomóc. A żeby zrozumieć, w czym ta technologia może pomóc, muszą najpierw wiedzieć, w czym potrzebują pomocy.
Mhm. Chciałabym, żebyśmy sobie teraz trochę podsumowali i nazwali to, co, co przed chwilą, o czym przed chwilą powiedziałeś.
Mhm.
Czy w takim razie ym, chcesz powiedzieć, że jeżeli mam duży w swoim przedsiębiorstwie duży fundusz inwestycyjny i chcę się zdigitalizować, kupuję świetne technologie na rynku, wdrażam je u siebie, to nie oznacza to, że przetransformowałam cyfrowo swoje przedsiębiorstwo?
Jest według mojego <clears throat> podejścia do tematu transformacji cyfrowej nie. Dlaczego? Dlatego, że próbując skopiować najlepsze praktyki na rynku, nie zastanawiając się, jaki to ma wpływ bezpośrednio na moją organizację, mówię teraz z perspektywy klienta, to nie jest jeden do jeden. To znaczy każde przedsiębiorstwo produkcyjne jest na swój sposób unikalne.
Mhm.
Nawet jeżeli produkuje podobne rzeczy, no to zaczynając od bazy zainstalowanej, fabryki, wszystkiego, co, wszystkich maszyn, które powodują, że ta, ta fabryka produkuje, do, poprzez ludzi, które, którzy są ich potrzeby, ich ograniczenia i wyzwania, które są bardzo w tym wszystkim istotne, tworzą taką unikalną mieszankę. Dlatego słysząc, to jest digitalizacja, kup to, digitalizacja sztuk jeden, będziesz lepszy w tym i w tym. Można tak zrobić. Mało tego, to może mieć pozytywny efekt w jakimś wycinku biznesu. Natomiast jeżeli mówimy o transformacji cyfrowej przedsiębiorstwa, to patrzymy i holistycznie, i wokół siebie, jakkolwiek to sobie nazwiemy, czy trzysta sześćdziesiąt, czy holistyka, helicopter view.
Mhm.
Chodzi o to, żeby zmiana w jednym miejscu spowodowała w najgorszym przypadku neutralne, neutralność, czyli brak zmiany gdzie indziej, a w najlepszym, żeby spowodowała efekt domina i szereg pozytywnych zmian w innych działach.
Mhm. Chciałam tylko dodać, że to bardzo spina mi się tak naprawdę z etymologią słowa transformacja, bo to nie jest zmiana taka, że coś sobie gdzieś zmienimy, jakiś, jak, jakiś klocek i, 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 i już jakby możemy mówić o transformacji, tylko transformacja tak naprawdę jest przekształceniem, przeobrażeniem, więc jak rozumiem, mamy pewien model, zmieniamy go nawet jeżeli w, tylko w pewnych aspektach, ale wynik jest zdecydowanie już inny, otrzymamy, otrzymujemy nową jakość i chyba nową wartość też, prawda?
Mhm. Tak, i z nią trzeba się nauczyć żyć i pracować. Do niej trzeba przekonać swój zespół. Dlatego temat jest szerszy niż tylko i wyłącznie implementacja technologii.
Hmm. Więc tutaj obalamy mit. Nie, w transformacji cyfrowej nie chodzi tylko i wyłącznie o kupienie nawet najbardziej zaawansowanej technologii, wdrożenie jej w, w przedsiębiorstwie i już. Mamy dużo ważniejszy aspekt, chyba którego, o, o którym koniecznie trzeba pamiętać, być może od którego trzeba zacząć, to jest ten aspekt ludzki, psychologiczny.
Mhm.
Powiedz, dlaczego ten wątek z twojego punktu widzenia jest tak ważny?
<clears throat> Dlatego, że technologia na samym początku została stworzona, żeby ułatwiać człowiekowi życie. Przez to, że ewoluowała przez te wszystkie lata, wszystkie transformacje i, i, i przemiany przemysłowe, troszeczkę zaczęła żyć swoim życiem i ta technologia zaczęła żyć dla samej siebie, można powiedzieć. I co gorsza w opinii klientów czy firm produkcyjnych, które z niej korzystają. A tak naprawdę to chodzi o to, żeby środowisko, czyli ta, to przedsiębiorstwo, dążyło do doskonalenia poprzez doskonalenie swoich kadr, poprzez doskonalenie i bycie up to date z rozwiązaniami technologicznymi, ale takimi, które na, w każdej fazie działania tego przedsiębiorstwa e, pomagają ludziom, a nie, a nie, tak jak powiedziałem wcześniej, technologia nie powinna zajmować się sama sobą i ludzie nie powinni dbać tylko i wyłącznie o, o, o tą technologię, tylko o samych siebie razem z nimi. Mówimy o takiej koegzystencji maszyna, człowiek, linia produkcyjna, człowiek, robot, człowiek. Tak naprawdę ten człowiek jest tutaj najistotniejszy, a, a, a ta technologia ma jemu służyć. I teraz dlaczego aspekt ludzki? To jest ta pierwsza część tego aspektu ludzkiego, czyli mm, Potrzeby człowieka, zespołu ludzi, zespołu działu organizacji produkcyjnej, zarządu i tak dalej. To są ludzie. Oni wszyscy mają różne potrzeby. Je trzeba pozbierać i umieć nazwać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, bariery, bo to jest po drugiej stronie tej, tej szali.
Mhm.
Obawy. Czym ta technologia jest, czym nie jest, czy ona nam weźmie pracę, czy nie weźmie pracy, czy jak moja kadra, mój zespół zostanie zamieniony na roboty i ewoluuje w swoich zadaniach, to czy ja będę dalej kierownikiem, czy nie będę kierownikiem tych robotów.
Mhm.
Pewne obawy związane z tym rozwojem trzeba także umieć zagospodarować, trzeba umieć je nazwać, dlatego że są na nie rozwiązania. Są rozwiązania w nowoczesnym zarządzaniu tym przedsiębiorstwem, w, w dzieleniu się kompetencjami, w, we wzroście w tych kompetencjach, co służy całemu przedsiębiorstwu, jak i pojedynczej osobie, która na to przedsiębiorstwo się składa.
Mhm.
Dopiero po rozpoznaniu tych obu stron możemy dopasować narzędzia, czyli technologię, aby sprostać temu zadaniu.
Mhm. To teraz chciałabym wrócić do tego, jak ten proces um, przeprowadzać. Trochę o tym zacząłeś już, tak?
Mhm.
Zacząłeś o, powiedziałeś o rozmowach, powiedziałeś o tym, że, że to jakby no nie, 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 nie zapraszamy firmy, która ma konkretny produkt i znaczy możemy tak zrobić, tak, ale to jakby nie, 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 nie od tego zaczynamy transformację cyfrową, czy cały jakby proces. To właśnie od czego zaczynamy? Jakby jak, jak, <clears throat> jak, jak ty uważasz, co, co najpierw, co, co, co w, w kolejnych, w kolejnych krokach?
Wiesz co? Dróg prawdopodobnie może być kilka nawet do przeprowadzenia tej pełnej transformacji cyfrowej. Taka, która wydaje mi się najbardziej efektywna, którą można tak, wiesz, poukładać blokowo, to choć skuteczność transformacji cyfrowej będzie zależała od zaangażowania wszystkich osób pracujących w tym przedsiębiorstwie.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że celem jest zmiana stylu pracy tego przedsiębiorstwa, bardziej w, w mniejszych aspektach, w szerszych aspektach, ale jednak, myśl, jednak chcemy spowodować, aby my jako szefowie czy zarząd tych firm
Mhm.
produkcyjnych chcemy spowodować, aby nasi pracownicy myśleli inaczej o procesie i widzieli siebie inaczej w procesie produkcyjnym. Wiedzieli, że mogą zgłaszać w sposób transparentny swoje uwagi do tego procesu, to co zauważyli, co powinno być zrobione lepiej, co gorzej i tak dalej.
Mhm.
Do tego, tak jak słyszysz, to jest kwestia kultury organizacyjnej, a ta kultura według moich obserwacji najszybciej zaczyna się od samej góry. Czyli jeżeli pierwszym elementem zmiany czy transformacji cyfrowej byłaby zmiana właśnie, jeżeli chodzi o podejście i narrację co do oczekiwań względem zespołu od zarządu, kaskada na menadżerów średniego szczebla i w dół do zespołów produkcyjnych i to musi być prawdziwe.
Mhm.
A idąc dalej, No to już mamy otwarty dialog, to już umiemy sobie powiedzieć, co, co, co jest tak, co, co nie.
Mhm.
Możemy zap- zaprosić do tego procesu e, facylitatora, czy, osobę, czy firmę, czy osobę z zewnątrz, która e, jako mm, obiektywny obserwator, który wchodzi na chwilę, jest bezstronny, nie ma ze sobą obciążeń emocjonalnych związanych z pracą jednego czy drugiego działu. Tutaj już mówimy o, o, o przekuciu tych, tej otwartości, dialogu, znajdowaniu poszczególnych potrzeb na różnych szczeblach organizacyjnych, przekuwanie w drogę transformacji cyfrowej tego przedsiębiorstwa.
Mhm. Jakie inne podmioty jeszcze, jakie inne osoby w, w danym przedsiębiorstwie uważasz, że powinny być włączone w ten proces, tak żeby on przynosił no, możliwie największą wartość?
Mhm. Wiesz co, no wszyscy, którzy są odpowiedzialni za kawałek zarządzania jakimś obszar, różnymi obszara, obszarami, tak? Czyli mówimy o zakupach, o sprzedaży, o magazynie, o oczywiście stricte samej produkcji, o technologach, o działach R and D,
Mhm.
także o działach Human Resources, czyli kadrach, które mogą wnieść zupełnie inny kąt patrzenia na przedsiębiorstwo właśnie od, od, od strony doskonalenia, od strony potrzeb, od strony um, rozwijania pracowników, więc tutaj tak szeroko jak możemy, tak szeroko powinniśmy pójść, to jest pierwsze. Natomiast zawsze, zawsze szerzej niż jeden, niż jeden zespół roboczy, to na pewno. Jaka jest konkluzja? Czy transformacja technologiczna jest o technologii takiej czy innej, czy jest o sztucznej inteligencji?
Mhm.
Oczywiście w jakimś stopniu jest. Czy jest o, o takiej innej technologii? Oczywiście w jakimś stopniu jest, ale najpierw jest ten człowiek, jego obawy, jego potrzeby.
Łukasz, dziękuję Ci bardzo za niesamowicie otwara-, od-, od-, otwierającą umysł rozmowę, otwierającą, bo no, myślałam, że będziemy rozmawiać o, o, o technologiach, bo transformacja cyfrowa, bo konkretne rozwiązania.
Mam nadzieję, że się nie zawiodłem za mocno.
Absolutnie nie, bo tak naprawdę dotknęliśmy elementu jeszcze bardziej istotnego, tak jak, tak jak powiedziałeś, tego, tego, tego aspektu ludzkiego, no i też szeregu innych i mam nadzieję, że jestem przekonana, że nasi słuchacze też to docenią i, i z tym zostaną. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki, Marta.
Bo Państwu również dziękuję. Tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że właśnie z tymi niesamowicie wartościowymi tezami i wnioskami, z którymi Łukasz nas zostawia, również Państwo zostaniecie. Zachęcam do tego, żeby, żeby, żeby tak było, żebyście mieli możliwość transformowania swoich przedsiębiorstw zgodnie właśnie z, z, z tym podejściem, o którym, o którym mówił Łukasz. Dziękuję bardzo i do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Techfullness. Techfullness. Technologie, uczucia i biznes.